Witajcie moi drodzy, dzień dobry, krótki filmik, tak trochę z ręki przy biurku. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, bo pojawiają się nowe osoby, które mnie obserwują. Chciałem Wam powiedzieć, czym ja tak faktycznie się zajmuję, kto to jest trener zdrowia, dlaczego i w jaki sposób można ze mną współpracować. Więc wygląda to tak. Trener zdrowia dlatego, gdyż zajmuję się szeroko pojętą tematyką zdrowia przez doświadczenia, które w życiu przeszedłem, przez szkolenia, które przeszedłem, przez nauki, które odbyłem i wiele, wiele doświadczeń swoich i teraz już aktualnie moich podopiecznych, moich klientów, moich pacjentów. Pracuję z tematyką zdrowia od w sumie 10 lat. Zaczęło się to z powodu moich stanów zdrowotnych, ciężkich stanów zdrowotnych. Pewnie wiele osób z Was widziało różne filmiki na YouTubie już ze mną, na innych kanałach i tam opowiadałem o tym, co przeżyłem. Dlatego nie będę się tu powtarzał. Moje doświadczenia są dosyć duże. Jednak podkreślam, że ja nie jestem lekarzem, nie jestem osobą kompetentną do tego, żeby zajmować się też trudnymi chorobami, bo zaczynam mieć bardzo dużo zapytań i prośb o pomoc w ciężkich stanach już chorobowych, osoby po nowotworach, osoby z dużymi schorzeniami. Ja się wydostałem jakby z takich stanów zdrowotnych i wyszedłem, ale nie mam uprawnień i w Polsce nie jest to dozwolone, żeby taka osoba jak ja, czyli czy dietetyk, psycholog, no bo tych różnych uprawnień i tytułów mam, chociaż się staram nimi nie posługiwać, bo nie zawsze szata zdobi człowieka, jego wnętrze, czyli ta wiedza jest chyba ważniejsza niż te dyplomy, którymi się wykazujemy i pokazujemy. Dlatego staram się takie osoby wesprzeć, ale nie mogę takich osób leczyć, żeby było to jasne. Ja mogę powiedzieć, jak zmienić swoje życie, jakie nawyki wprowadzić, ale ja do swojego zdrowia wracałem poprzez różnego typu alternatywne zabiegi medyczne w formie różnego typu wlewów dożylnych, których ja nie robię, nie wykonuję i nie jestem w stanie Wam w tym pomóc. Wiele różnych terapii takich niedopuszczalnych na terenie Unii Europejskiej, więc w taki sposób na pewno Wam nie pomogę. Ale w czym Wam pomogę? Pomogę Wam na pewno, jak zacząć się prawidłowo odżywiać, żeby odżywić swój organizm, jak go oczyścić, jak go odrobaczyć, jak pozbyć się metali ciężkich, Jak go odpowiednio suplementować, jak go nawadniać. Mogę Wam pomóc zalecić różnego typu metody oddechowe, mogę zalecić Wam posty wodne, jak je wykonać, kiedy, bo wszyscy teraz też usłyszeli o tej głodówce leczniczej i szarpią się od razu na głodówkę. Nie każdy, nie w każdym stanie zdrowia może podejść do postu leczniczego, czyli głodówki wodnej, tak? Postu wodnego. Starajmy się robić wszystko z głową, po konsultacji. Nie mówię, że musicie się konsultować ze mną, ale z osobami, które się na tym troszkę znają. Bo w wielu przypadkach faktycznie głodówkę można sobie zrobić, tak brzydko mówiąc, z buta i wyjdzie nam to na korzyść, ale w niektórych przypadkach chorobowych i obciążenia organizmu głodówka wcale może nie być najlepszym rozwiązaniem na początek. Więc ja pomagam w taki sposób, jaki mogę robić to legalnie w Polsce, żeby nikt do mnie nigdy nie miał żadnych pretensji. I w taki sposób współpracuję ze swoimi podopiecznymi klientami. Jest to forma współpracy na ten moment trzytorowej. Możemy się dzwonić telefonicznie z kamerą na WhatsAppie bądź na jakimś komunikatorze i udzielam jednorazowych takich godzinnych konsultacji. Jest druga forma, gdzie dzielę się jakby swoją wiedzą poprzez zalecenia i taka współpraca opiera się o współpracę trzymiesięczną. Czyli ja dostaję badania krwi, ankietę zdrowotną, którą wysyłam i pod tą ankietę, pod te badania układam indywidualne zalecenia zdrowotne, do których mój klient się ustosunkowuje, czy mu to pasuje, czy nie. Jeżeli wyciągamy różnego typu gorsze stany zdrowia, oczywiście wtedy musi się podporządkować i monitorujemy to przez 3 miesiące. No i trzecia forma kontaktu na ten moment to jest wyjazd wspólny ze mną na tak zwany post camp. To jest krótki dosyć post, ale na tym poście krótkim mamy dużo różnych zajęć i praktycznych, i teoretycznych, gdzie uczymy się. Uczymy się też po kolei, jak się prawidłowo odżywiać, jak prawidłowo się nawadniać, jak prawidłowo się suplementować, jak prawidłowo oddychać. Uczymy się podstaw klawiterapii. Korzystamy z komory hiperbarycznej, korzystamy z pola technologii Keshe. To jest pole, które wyrównuje nasz stan energetyczny w organizmie i przyspiesza procesy samonaprawcze. Pamiętajcie, że każdy organizm dąży do homeostazy, czyli chce być zdrowy.
Nasz organizm nie chce być chory, chce być zdrowy. Dlatego jeżeli mu pomożemy i nie jest już za późno, to naprawdę możemy zdziałać wiele. No ale jeżeli zapuściliśmy swoje zdrowie, że już jest z nami nie najlepiej, jest bardzo kiepsko, więc nie oczekujmy spektakularnych efektów od razu. Pamiętajcie, że praca nad sobą to są długofalowe jakby procesy. To nie jest coś, że weźmiemy tabletkę i już będzie lepiej, weźmiemy zastrzyk i już będzie dobrze. To jest po prostu praca ze sobą, nad sobą. To jest wiele wyrzeczeń, wiele zmian, wiele aktywności, które w swoje życie musimy wprowadzić. Dlatego na tych kampach uczymy się wszystkiego i poznajemy jakby nowy styl życia, który zazwyczaj większość osób po tych kampach wprowadza w swoje życie i zazwyczaj rewolucjonizuje wszystko w swoich domach i stara się w tych domach poprzestawiać. Bo wydaje nam się, najlepsza odpowiedź wielu moich klientów, jak się zadaje pytanie, jak się pan, pani odżywia, to dostaje odpowiedź, odżywiam się zdrowo. No ale co to znaczy zdrowo? I tutaj jest właśnie ten problem. Mamy często pogląd, że coś, co wydaje nam się zdrowe, wcale nie jest zdrowe, dlatego ja staram się to wszystko odwracać. Nie chciałbym tutaj zgrywać jakiegoś super uzdrowiciela, bo takim nie jestem. Ja po prostu przywróciłem sobie zdrowie, przywróciłem wielu osobom lepszy stan zdrowia, lepszego samopoczucia. Na swoim koncie mam już wiele osób, które wycofały cukrzycę typu drugiego, które cofnęły insulinooporność, które wycofały sobie choroby autoimmunoagresywne typu łuszczyca, atopowe zapalenie skóry, bielactwo i różnego typu choroby autoimmunologiczne. Dlatego w tych aspektach chętnie Wam pomogę. No ale mówię, zgłasza się do mnie coraz więcej osób z trudnymi stanami zdrowia, takimi, gdzie medycyna konwencjonalna już rozkłada ręce. No to muszę Was przeprosić, ale ja nie jestem uzdrowicielem. Jestem po prostu trenerem zdrowia i wolałbym działać na profilaktykę i zapobiegać, żebyście nie doprowadzili swojego zdrowia do takiego stanu, żeby później szukać ostatecznej deski ratunku. Dlatego proszę Was, dbajcie o to zdrowie, dlatego tak usilnie staram się promować to, żeby to zdrowie utrzymywać w jak najlepszej formie, jak najdłużej. Ja nie jestem gwarantem, że będziemy żyli 160 lat, ale mam nadzieję, że to, co ja zalecam, to, czego uczę i to, co wdrożycie po współpracy ze mną w swoje życie, Sprawi na tyle, że będziemy żyli chociaż w pełni sił, w pełni świadomości i w dobrej kondycji fizycznej do końca swoich dni. A ile to będzie, czy to będzie 70 lat, 80, 100 czy 120, tego to już Wam nie podpowiem, bo nie jestem też w stanie powiedzieć, ile lat pożyję ja. Cieszę się z tego, że w 2013 roku nie byłem w stanie prawie się ruszać. Byłem już w sytuacji zdrowotnej wręcz agonalnej. No a teraz jestem sprawnym gościem, który jest ojcem trójki dzieci, mężem, który aktywnie pracuje, który aktywnie ćwiczy, który aktywnie trenuje, który ma wiele pasji, hobby, pomaga ludziom i na wszystko znajduje gdzieś tam ten czas i energię, chociaż nie ukrywam, że tego czasu zaczyna mi coraz bardziej brakować. Ale chętnie wszystkim pomogę, wszystkim z otwartymi głowami. Coraz więcej też na mojej drodze pojawia się hejterów, no ale to jest normalne. Im mnie więcej, tym więcej będzie hejterów. Z jednej strony jest to przykre, jak ludzie cię podważają, komentują, z drugiej dobrze, bo powodują to, że te zasięgi zaczynają też powolutku mi rosnąć. W mediach tak naprawdę pojawiłem się dopiero od niedawna. W tych mediach oczywiście nie mainstreamowych. Staram się, żeby było mnie więcej, chociaż nie lubię tego, nie ukrywam, ale wiem, że to jest jedyna droga dotarcia do Was, więc będę starał się bywać częściej. Proszę Was ewentualnie w komentarzach o tematy, które mogę poruszać na filmikach, co chcielibyście wiedzieć, co chcielibyście ode mnie usłyszeć, w czym Wam mogę pomóc. No ale pamiętajcie, głównie chodzi o profilaktykę i o wycofywanie różnego typu chorób przewlekłych, a nie chorób takich już, które prowadzą nas do piachu. Mogę, mówię, tak jak wspomniałem, na swoich doświadczeniach powiedzieć, co ja zrobiłem, czego dokonałem, w jaki sposób to zrobiłem, ale mówię, nie jestem osobą uprawnioną do tego, żeby Wam pewne terapie wdrażać. I w tym momencie tylko to, co wiem, to, co mogę, to robię. I tak właśnie prowadzę swoich podopiecznych, ustawiam na odpowiednim odżywianiu, wprowadzamy w życie zawsze jakąś aktywność fizyczną, wprowadzamy to, co wiecie, robię często, czyli bodźcowanie zimnem, czyli tak zwane potocznie w Polsce morsowanie. Zalecam różnego typu bodźcowanie termiczne, czyli również gorąco w postaci sauny. Zalecam oczyszczania, zalecam odrobaczania.
różnego typu spersonalizowaną suplementację bardzo dobrej firmy, do której się przekonałem i wiem, że to nie jest firma, która idzie i produkuje produkty tylko po kasę, tylko robią to również z pasji, misji i powołania. Dlatego współpracuję na ten moment z tą firmą i opieramy się tutaj na suplementach dobrej jakości. W tej firmie jest też super człowiek, profesor nauk medycznych, który wspiera jakby również pomiędzy innymi mnie w tym, jak suplementować w danych przypadkach. I tak w sumie wygląda moja współpraca. Tak jak powiedziałem, są trzy opcje, czyli jednorazowa konsultacja, 3-miesięczny mentoring i wyjazdy na Post Camp. W drugiej połowie tego roku zamierzam zrobić taki cykl wyjazdów, nie wiem co ile one będą, kampy będą rzadziej, ale naprzemiennie będą krótkie, takie trzydniowe wyjazdy, na których będzie fokus głównie na edukację i może to też będzie oparte z postem wodnym, ale krótkim, bo tych postów wodnych też uczę, jak to robić prawidłowo i jak to wykorzystywać w aspektach zdrowotnych i nie tylko oczyszczających. Nie lubię zalecać postów wodnych w celu gubienia kilogramów, chociaż nie ukrywam, że to jest jedna z fajniejszych metod i lepiej działających niż jakiś deficyt kaloryczny, który często rozregulowuje gospodarkę hormonalną i doprowadza do wielu problemów zdrowotnych. Dlatego tutaj trzeba do każdej osoby podejść indywidualnie. Nie da się powiedzieć ogólnych zaleceń dla wszystkich jednakowo, chociaż odnośnie odżywiania uważam, że można, bo studiując tą dziedzinę życia odnośnie jakie pokarmy powinniśmy jeść, jak powinniśmy odżywiać swój organizm, myślę, że droga jest tylko jedna. Nie każdy się z nią zgadza, ale jak w każdej dziedzinie życia mamy swój wybór. Jedni decydują się na wegetarianizm, jedni na weganizm, jedni są wszystkożercami, jedni lubią diety zbilansowane, czyli uważają, że dieta powinna polegać na 5 posiłkach dziennie zbilansowanych, w których musi być odpowiednia podaż białka, tłuszczy i węglowodanów. No ja tego zdania nie jestem, a ze względu na to, że mam duże doświadczenia i edukuję się od praktyków, nie od teoretyków. Tutaj też zawsze podkreślam, że staram się uczyć od praktyków, nie od teoretyków, bo często praktyka z teorią wcale nie idą w parze i widzę, jakie są wymierne aspekty zdrowotne u osób prowadzonych w taki sposób, co ja robię, a nie wymyśliłem tego, tylko po prostu się tego nauczyłem.
Dlatego chętnych do współpracy ze mną zapraszam do kontaktu. Chętnych, którzy chcą mnie tylko obserwować w social mediach czy na tym YouTubie, gdzie postaram się coś dla Was częściej nagrywać. Chociaż nie ukrywam, że brakuje mi czasu, bo głównym narzędziem w mojej pracy jestem tylko ja. Wspiera mnie troszkę przy tym moja żona, ale ona też prowadzi jakby swoją firmę i zajmuje się czymś innym. Oprócz tego, jak wspomniałem, mamy trójkę dzieci, więc tego czasu mamy wcale nie za wiele i dlatego wygląda to na razie jak wygląda. Moje rolki na Instagramie czy Facebooku, czy teraz nawet TikToku, no nie wszystkie są profesjonalne. Nie mam czasu do nagrywania, przesyłania, montowania tych materiałów. Mój zespół jest aż jednoosobowy, dlatego no nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy konkurować social mediowo z firmami, bo to są już duże firmy, wiele poradni dietetycznych czy dietetyków takich słynnych, no korzysta troszkę z innych narzędzi, więcej tego ma. No ja to robię jako jednoosobowa firma i opieram się na swojej wiedzy. Kontakt jest bezpośrednio ze mną, nie z dietetykami, nie z moimi pracownikami, tylko na razie wszystko jest w wykonaniu moim, wszystkie zalecenia są ode mnie, odpowiedzi są ode mnie. Mentoring 3-miesięczny to jest 3-miesięczny kontakt ze mną, więc ta ilość podopiecznych, klientów, pacjentów jest też ograniczona, bo ja nie jestem w stanie przyjąć więcej niż jakieś tam kilka osób miesięcznie, bo jak pracujemy przez 3 miesiące razem, ja nie mogę mieć też tych osób za dużo, bo ja bym był non-stop uwiązany do telefonu. Dlatego wszystko jest jakby ograniczone. I liczba mentoringów, i liczba konsultacji, i liczba miejsc na kampach. Kampy na razie będą się odbywały tak jak są zaplanowane, są na moich i social mediach, na Facebooku, w wydarzeniach i na stronie internetowej, więc mój Facebook to jest Trener Zdrowia Ice Tiger, mój Instagram tak samo, moja strona internetowa to jest icetiger.pl. Tam są wszystkie terminy aktualnych postcampów, które na razie są zaplanowane do czerwca. Latem robimy przerwę ze względu na to, że wszystkie ośrodki są zazwyczaj oblegane wakacyjnie, więc nie będziemy tutaj robić żadnych kampów. Może będzie jakiś wyjazd rodzinny, taki ukierunkowany na zdrowie, z nauką, edukacją, jak zdrowo gotować, jak zdrowo przygotowywać posiłki, pokarmy dla całej rodziny i oprócz tego różnego typu warsztaty, które robię również na kampach. Czyli też warsztaty i oddechowe, i z bodźcowania, i z klawiterapii, i z odżywiania, i z oddychania, i z nawadniania, i z suplementacji. Po prostu jest tego tak dużo, że Wszyscy wyjeżdżają pełni wiedzy. Fajne jest to, że są osoby, które nawet na kampy do mnie powracają, czyli jest to dla mnie też pozytywna odpowiedź, że to, co robię, robię dobrze i są zadowoleni. Filmiki, które publikowałem z uczestnikami, którzy się wypowiadali na temat udziału w kampie, raczej były zawsze pozytywne. Nie spotkałem się jeszcze z jakimś tam negatywnym odbiorem, ale chętnie przyjmuję zawsze wasz feedback, bo jak coś robię źle, jestem tylko człowiekiem, każdy człowiek jest omylny, więc tutaj biorę zawsze to do siebie, analizuję i staram się wprowadzać zmiany, ale na ten moment mówię, nie uzyskałem jakichś negujących informacji odnośnie udziału w kampie, czy konsultacji ze mną, czy trzymiesięcznego mentoringu. Mówię, w trzymiesięcznym mentoringu może nie każdy być zadowolony, bo ja wymagam od danych osób codzienne raporty do mnie. Często zdarza się, że osoby mi nie raportują, wtedy nie wiem, co się dzieje. No i ta współpraca wtedy nie może się opierać w taki sposób, że ja jestem batem nad wami, tak? Ja mam być jakimś tam motywatorem i osobą, która kontroluje wasz postęp zdrowotny. No ale jak ktoś nie daje mi feedbacku, wtedy ja nie jestem w stanie wejść w ciało tej osoby i raportować jeszcze do siebie. Więc ta współpraca wymaga obopólnego zaangażowania i na to zawsze liczę. Dlatego piszcie w komentarzach, bądź piszcie do mnie w social mediach, na Facebooku, czy gdziekolwiek znajdziecie jakiś kontakt do mnie, jaką tematyką byście byli zainteresowani, jakie tematy mogę poruszać, bo na YouTubie wiadomo jest teraz dużo informacji, dużo wiedzy, więc nie muszę się dublować z niektórymi. No jedni będą woleli słuchać mnie, inni będą woleli słuchać kogoś innego. Zawsze tak było i tak będzie, tak jak i w polityce, i w sporcie mamy zawsze swoich jakichś tam liderów i tak samo będzie w każdej dziedzinie zdrowia, życia, biznesu i gdziekolwiek. Dlatego ci, co wybierają pracę ze mną, słuchanie mnie, oglądanie mnie, również mówię, proszę Was o informację, co chcielibyście ode mnie mniej więcej się dowiedzieć. Wiadomo, że wszystkiego, tak jak powiedziałem, mogę mówić ogólnikowo, ale pracując indywidualnie dopasowujemy to do każdej osoby. Nie da się zrobić wszystkiego na hura i że to zadziała dla wszystkich. Taki filmik, taka wrzutka 20 w sumie parominutowa dla Was, w sumie taki mój film pierwszy celowany do Was poza moim epizodem z 2016 roku, gdzie miałem kanał Holy Life, który postanowiłem zawiesić i trochę zawiesiłem swoje działania. No ale wracam teraz i wracam z dużą siłą, z dużym przytupem, żeby pomagać naprawdę ludziom, otwierać oczy i wychodzić po zdrowie i cały czas uświadamiać, że to zdrowie jest najważniejsze, bo co byśmy nie mieli, do czego byśmy nie doszli, jakich pieniędzy się nie dorobimy, jeżeli zgubimy to, co jest najważniejsze, czyli nasz grunt, nasze korzenie, nasz fundament, to nic w tym życiu więcej nie osiągniemy, bo zobaczycie, że wtedy sfokusuje się wszystko na przywracanie swojego zdrowia bądź zdrowia swoich najbliższych. A wtedy to już nie jest fajne życie. A jeżeli będziemy zapobiegać i profilaktycznie dbać o to zdrowie, wtedy będziemy mogli realizować również inne plany, inne marzenia i spełniać się w wielu innych aspektach swojego życia. Dlatego zapraszam Was, zapraszam do współpracy z trenerem zdrowia Ice Tigerem i proszę Was o to, żebyście dbali o to, co macie najważniejszego, czyli własne zdrowie swoich najbliższych i zdrowie swoich najbliższych. I pamiętajcie, to jak w samolocie, jak w łodzi ratunkowej, żeby pomóc innym, najpierw pomóżmy samym sobie i dopiero wtedy możemy szerzyć to dalej. Dlatego tym dzisiaj filmikiem zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, oglądania mnie, śledzenia w social mediach, zadawania pytań, pisania podpowiedzi, co byście chcieli wiedzieć, może z kim byście chcieli, żebym spróbował porozmawiać i działajcie i walczcie o swoje zdrowie. Miłego dzionka wtedy, zdrówka Wam życzę i pozdrowionka. Cześć!